Gmina Piekoszów podpisała umowę na realizację programu Opieka wytchnieniowa edycja dwa tysiące dwadzieścia pięć, pozyskując na ten cel blisko dwieście pięć tysięcy złotych. Dzięki dofinansowaniu wsparciem objętych zostanie dziewiętnaście osób, w tym szesnastu opiekunów dorosłych osób z niepełnosprawnościami i trzech opiekunów dzieci z niepełnosprawnościami.
Chciałam powiedzieć, że ten program jest dla dzieci od drugiego do szesnastego roku życia oraz osób z orzeczeniami o niepełnosprawności. I tak jak powiedziałam wcześniej, rzeczywiście patrząc i obserwując, program się cieszy ogromnym zadowoleniem z uwagi na to, że rodziny są zadowolone, bo mogą przez ten czas zająć się sobą albo spędzić czas, albo po prostu odpocząć od codziennych obowiązków. Bardzo się cieszę i bardzo ogromnie dziękuję tutaj Urzędu Wojewódzkiemu i Wojewodzie Świętokrzyskiemu za to, że mogłam pozyskać tutaj ponad dwieście tysięcy złotych, aby wspomóc naszym rodzinom w mieście i gminie Piekoszów.
Program Opieka wytchnieniowa realizowany jest przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej i ma na celu odciążenie rodzin i opiekunów dzieci powyżej drugiego roku życia oraz osób dorosłych posiadających orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności. Celem programu jest zapewnienie czasowego zastępstwa w sprawowaniu opieki, co pozwala opiekunom na odpoczynek, załatwienie spraw życiowych czy regenerację sił. Usługi świadczone są w formie pobytu dziennego lub całodobowego.